Witajcie na naszym kolejnym spotkaniu. Ostatnimi laty bardzo modne stały się olejki CBD. Wszyscy o tym słyszymy, ale nie wszyscy do końca wiemy, o co właściwie w tym chodzi. Jest ze mną Sławek Grochowina, który od 25 lat zajmuje się fitoterapiami i ma ogromną wiedzę w tej dziedzinie. Sławku, jeżeli możesz, to proszę przybliż nam trochę szczegółów dotyczących olejków CBD.
Witaj Aniu, witam szanownych Państwa. Jak Ania zaznaczyła, tak, to jest pewnego rodzaju moda, wynikająca może z tego, że to przez wiele lat było jakby zabronione. Zabronione były oczywiście produkty THC, czyli tutaj no powiedzmy wpływające na nasz stan emocjonalny, wprawiające nasz taki trans. Wiemy, czym są problemy z osobami nadużywającymi narkotyki i olejki CBD, konopie z tym się zawsze nam wszystkim kojarzyły. W związku z powyższym, szanowni Państwo, że to nie jest tak do końca, bo również używa się w leczeniu różnego rodzaju problemów zdrowotnych. W związku z powyższym również można te produkty stosować. I teraz tym wszystkim, jeżeli firma potrafi wyprodukować właściwej jakości olejek CBD, pozbawia go właśnie tych dziwnych substancji o działaniu takim odurzającym. I teraz tym wszystkim, faktycznie jak grzyby po deszczu rosną, firmy produkujące to wszystko, tak okazuje się, że jeżeli zaczynamy patrzeć na jakość, tak żeby organizm mógł dostać najwyższej właściwej jakości składniki, to tak na dobrą sprawę znowuż nie ma za dużego wyboru na tym rynku. No niestety, cena czyni cuda. Bardzo często sięgamy po coś taniego, myśląc, że to jest dobre, no bo też lepiej dać coś niż nic. No być może tak. Natomiast przybliżę Państwu, czym w ogóle jest układ endokannabinoidowy, z jakiego powodu warto tutaj w to wszystko swoją uwagę zwrócić, dlaczego. Szanowni Państwo, my ten układ mamy, to jest jeden z naszych akurat narządów, układów wewnętrznych, to jest w naszym organizmie. My nie wymyślamy koła od nowa. Szanowni Państwo, skoro mamy taki układ, taki sam układ mamy jak w naszym organizmie układ sercowo-naczyniowy czy układ wydalniczy, również mamy układ endokannabinoidowy. To on jest w organizmie. My po prostu go tylko i wyłącznie musimy odżywić we właściwy sposób, aby on funkcjonował. I teraz, Szanowni Państwo, w badaniach udowodniono, że nasz wewnętrzny system produkcji endokannabinoidów bardzo często jest niewydolny i nie produkuje wystarczającej ilości wewnętrznych kannabinoidów. Taka sytuacja predysponuje do występowania wielu dolegliwości. Na przykład, zwróćcie Państwo uwagę, Migreny, zespół jelita drażliwego. Co więcej, ostatnie badania naukowe pokazały, że choroba Parkinsona, która jest przypisywana dysfunkcji mózgu, okazuje się, wynika z niewłaściwej pracy układu endokannabinowego z tego względu, że nie ma harmonii pomiędzy układami, narządami, następuje niewłaściwa częstotliwość pracy narządów, czyli tutaj jest inna energia tych układów, narządów, powstaje coś takiego jak zaburzenie pracy w układzie, w energii fantomowej organizmu, powstaje w tym momencie w konsekwencji nawet choroba Parkinsona. To już badania to pokazują. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, jak w jakim stopniu idą badania naukowe nad naszym organizmem, nad naszymi układami, jak to jest wszystko połączone. Czyli będę znowu, Szanowni Państwo, wracał do tego, że nasz organizm to jest tylko i wyłącznie jeden narząd, a nie poszczególne jego układy, poszczególne jakieś narządy. To wszystko stanowi całość, nie inaczej, wszystko stanowi całość. I teraz popatrzmy, Szanowni Państwo, jeżeli w każdym z olejków CBD najważniejszym składnikiem są naturalne kanabinoidy, terpeny i flawonoidy, to musimy tutaj teraz w momencie zwrócić uwagę na to, co po kolei, co jest czym. System endokannabinoidowy przyciągnął znaczną uwagę jako potencjalny cel suplementacji w wielu stanach fizjologicznych, takich jak bilans energetyczny, stymulacja apetytu, ciśnienie krwi, modulacja bólu. Szanowni Państwo, modulacja bólu. Ja nie mówię tutaj o czymś takim, że na przykład mamy zwyrodnienie stawów, nie mamy połowy stawu biodrowego i olejek CBD to akurat wyleczy. Nie, ale mamy modulację bólu. Proszę zwrócić uwagę, że mamy tutaj problem immunologiczny, gdzie organizm potrafi poprzez właśnie układ endokannabinoidowy uczyć się i odpowiadać. Jest to również w stanach patologicznych, takich właśnie jak choroba Parkinsona. O tym właśnie rozmawialiśmy. Choroba Alzheimera, stwardnienie rozsiane. Już pokazują się badania, które udowadniają, że warto stosować olejki CBD. To nie jest, szanowni Państwo, jakaś moda, tylko te rośliny mają takie właściwości prozdrowotne. Publikacje naukowe opisują potencjalne zastosowanie produktów zawierających full spectrum, czyli olej CBD. Wskazania opisywane w publikacjach podlegają obecnie ocenie klinicznej w badaniach prowadzonych na całym świecie. Najciekawsze w tym wszystkim jest, szanowni Państwo, to, że olej CBD to jest tylko i wyłącznie nazwa handlowa. CBD nam się kojarzy akurat z kanabinoidem. Natomiast produkty, jeżeli już chcecie po nie sięgać, sugeruje full spectrum. Jest ponad 100 kanabinoidów.
Ponad 100. CBD jest jednym z nich. Dlatego jeżeli, szanowni państwo, też patrzę na to, co się dzieje na rynku i widzę na przykład jakieś olejki, pomijam cenę tego olejku, można go kupić w marketach, w galeriach, z jakiegoś automatu. Kosztuje to tam załóżmy 80-90 zł. Nakładane jest to pipetą, gdzie akurat kanabinoidy nie mogą dostać powietrza, bo się utleniają, także tam jest śladowa zawartość w tym momencie tego. To jeszcze tam dawki są często po 6, 8, 10 doz. W przypadku dobrej jakości produktów, gdzie jest inna technologia produkcyjna, okazuje się, że się stosuje tylko dwie dozy na dobę. Sami sobie musicie odpowiedzieć, które jest tańsze. Teraz, co to w ogóle jest kannabidiol? To jest akurat substancja pochodzenia roślinnego, a CBD akurat posiada silne działanie przeciwutleniające, przeciwzapalne wraz z właściwościami wspomagającymi odporność. Tutaj również neuroprotekcyjnymi oraz wspomagającymi homeostazę komórkową i systemem adaptacji do stresu cywilizacyjnego. Niezwykle cenny w suplementacji osób z chorobami autoimmunologicznymi. Nasz układ endokannabinoidowy stymulują odpowiednie receptory. Te receptory są pobudzane przez różne rośliny, ale akurat CBD ma najwyższe właściwości pobudzające. Na przykład jeżówka purpurowa, jedna z moich ulubionych roślin fitoterapeutycznych, również ma właściwości pobudzające. Na przykład pieprz czarny ma właściwości pobudzające. Natomiast faktycznie te receptory najlepiej stymulują właśnie kannaboidy. Czyli umówmy się ogólnie CBD, ale mam na myśli full spectrum. Teraz CBD w medycynie uznawany za zastępcę właśnie THC. Jednakże w przeciwieństwie do THC jest on poddawany działania halucynogennego i psychoaktywnego. Dlatego, szanowni państwo, nie pozwalano w ogóle wprowadzać takiej suplementacji do obrotu ze względu na działanie halucynogenne i psychoaktywne. Na dzień dzisiejszy technologia jest już tak wysoko zaawansowana, że pozwala wyprodukować olejki CBD full spectrum bez THC. Tutaj też Wam pokażę, w jakiej technologii my produkujemy i dlaczego. CBD zostało wyizolowane w latach 40. XX wieku, a jego struktura wyjaśniona w latach 60., oczywiście XX wieku. W ostatnich latach naukowcy zaczęli badać CBD jako alternatywę dla THC. I źródłem, z którego pozyskuje się CBD i inne kannaboidy w oleju full spectrum, są kwiatostany konopi siewnej, ale tutaj mamy na myśli akurat z kwiatostanów tam, gdzie są nasiona.
Czyli to nie jest z łodygi, tylko w trakcie po prostu odpowiedniego procesu rośnięcia tej rośliny pozyskuje się właśnie w odpowiednim momencie nasiona kwiatostanów konopi siewnej. Czym różni się olej Full Spectrum CBD z NaturDay produkowany w warunkach nadkrytycznego CO2 od zwykłych olejków CBD robiony na przykład z chemicznego izolatu CBD? Pomijam fakt już z jakiegoś tam chemicznego izolatu CBD. Odzyskuje się kannaboidy. Ale teraz tym wszystkim, popatrzcie Państwo, firma NaturDay, jeżeli już poszła w nadkrytyczne CO2, to Wam pokażę proces technologiczny opisany tylko i wyłącznie, ale jak to wygląda. Dlaczego my akurat żeśmy poszli tak dalece? Odzyskać najwyższą zawartość składników aktywnych, gdzie jest ponad 500 tych substancji aktywnych i ponad 100 różnych kanabinoidów. Czyli wybraliśmy taką technologię produkcyjną, gdzie macie Państwo całkowicie klarowny, czysty produkt ze wszystkimi składnikami biologicznie aktywnymi, dobrymi dla naszego organizmu. Bardzo często właśnie te oleje CBD są robione z chemicznego, oczyszczonego, sztucznego, skrystalizowanego CBD, rozpuszczonego w jakimś oleju. Jest w nim tylko jedna na przykład substancja aktywna CBD. Bardzo często się spotykam na spotkaniach, bo różne propozycje współpracy dostaję, że tutaj masz nieograniczone możliwości pozyskania klienta, bo w momencie, kiedy skończy kurację CBD, podajemy mu dodatkowo CBDA, CBG i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i po prostu ganiasz króliczka za przeproszeniem do końca życia. Ja zdaję sobie sprawę, szanowni Państwo, żeby zadbać o to zdrowie, my musimy się suplementować, natomiast stworzyliśmy produkt full spectrum o pełnym zakresie działania. W dodatku na przykład mamy, bo mamy Classic, czyli czysty produkt, ale również mamy produkt z ashwagandą, która jest adaptogenem. Rewelacyjna kompozycja. Ekstrakt 25 do 1 ashwagandy, adaptogenu w połączeniu z CBD. Oj, przepraszam Państwa na chwileczkę, ale się no niestety coś nam włączyło. I teraz, Szanowni Państwo, jeżeli my popatrzymy na to w ten sposób, że no dobrze, to jest właśnie błąd, że coś mi się włączyło, Szanowni Państwo.
Sławku, a może powiedz nam, bo gdzieś widziałam reklamę, że ktoś tam sprzedaje, proponuje olejek 7% CBD i że to jest taka rewelacja, że no trzymajcie się. A tutaj widzę jest 10%, tak?
Tak, bo tutaj też musimy popatrzeć na inne rzeczy. Bardzo często olejki CBD są 5, 10, 20, 30%. Również jest bardzo istotne to, jaka jest zawartość składników aktywnych w jednej dozie. Stąd właśnie jest to, że na przykład produkty tańsze lub bardzo tanie mają 8-10 doz, a w przypadku wysokoekstraktowych produktów są one na poziomie już na przykład 2 doz.
No tak, czyli w tej sytuacji, skoro tam jest powiedzmy 8, no to żeby było tyle samo, co tutaj, no to musi kupić 4 opakowania, tak? No to też.
Tak, trzeba dać 4 opakowania. No to szanowni Państwo, różnica w cenie sami zobaczycie, bo jeżeli kupujecie coś taniego po 60-90 zł, w zależności tam od firmy, ale załóżmy 60 zł potrafi być 10 doz, 90 zł potrafi być 8 doz, to macie w tym momencie razy 4. Sami sobie przeliczcie, co może być tańsze. Poza tym, powtarzam, tam bardzo często jest 1, góra 2, 3 kanaboidy, nie ma więcej.
No właśnie.
Czyli tak się to po prostu odbywa. I teraz, szanowni Państwo, popatrzmy też na bezpieczeństwo tego wszystkiego. Full spectrum, olej CBD i zawarty w nim kanabidol oraz towarzyszące mu pozostałe substancje czynne nie wywołują efektu uzależnienia. W związku z tym full spectrum olej CBD z powodzeniem może być suplementowany według zaleceń producenta w związku z zupełnie bezpiecznym, ale tutaj również sugeruję, jeżeli Państwo przyjmujecie jakieś leki, kontaktować się ze swoim lekarzem prowadzącym. Pamiętajcie, że ekstrakt z konopi siewnych z kanabinoidami metabolizowany jest w wątrobie w układzie tak zwanym enzymatycznym cytochromu P450. Sprawdź, czy Twoje leki nie są również metabolizowane w tym systemie. W razie wątpliwości naprawdę, szanowni Państwo, pytajcie o dawkowanie swojego lekarza lub kontakt z naszym lekarzem, z naszą radą medyczną. Wybrane publikacje naukowe i badania wskazywania suplementacji. Popatrzcie Państwo, to są przykładowe tylko i wyłącznie. My te publikacje mamy. To są publikacje naukowe dostępne, w razie czego wysyłacie do nas pytanie, udzielamy Wam na Waszego maila odpowiedź z tymi publikacjami.
Jak produkowany jest olej Full Spectrum CBD z NaturDay? To są wyselekcjonowane najdoskonalsze gatunki konopni siewnej z optymalnym składem kanabinoidów, terpenów i flawonoidów. Najwyższej klasy ziemię bez pestycydów, metali ciężkich. To jest, szanowni państwo, bardzo istotne, bo fitoterapia patrzy na takie rzeczy i mamy tutaj certyfikaty nie dość, że GMP i HACCP, to nas interesują tylko i wyłącznie takie plantacje, gdzie do 10 lat wstecz nie używano pestycydów. Tu jest profesjonalny system zbioru suszenia. Szanowni Państwo, ekstrakcja nad krytycznym CO2, analiza składu, spektrum terpenów i kanabinoidów przed zastosowaniem do składu produkcji oleju Full Spectrum CBD, oczywiście z firmy NaturDay. Czyli mamy bardzo wysoką standaryzację produkcji, o czym świadczą w ogóle certyfikaty, bo tych certyfikatów mamy kilkanaście. Podawanie oleju Full Spectrum CBD to uzupełnianie niedoborów w organizmie, czyli suplementacja. Podawanie zewnętrznych kanabinoidów uzupełnia niedobory wewnętrznych ludzkich endokannabinoidów. Powtarzam, to co my mamy w organizmie. Teraz, esencja stosowania dla zdrowia od tysięcy lat. Szerokie stosowanie suplementacji olejem CBD w dziesiątkach różnych dolegliwości oraz w profilaktyce zdrowotnej. W przypadku firmy NaturDay mamy dostępny w trzech postaciach: Classic z dodatkiem ashwagandu, on jest o smaku pomarańczowym, oraz Relax z dodatkiem melatoniny, olejku miętowego. Dlaczego tutaj, szanowni państwo, mówię o zdrowiu od tysięcy lat? Bo esencja stosowania fitoterapii to jest naprawdę już doświadczenie 5000 lat. I teraz tym wszystkim, jeżeli wyselekcjonowano kilkaset roślin leczniczych, to fitoterapia do dnia dzisiejszego korzysta właśnie z tych osiągnięć. Technologia pozwoliła w bardzo fajny sposób odzyskać najwyższej jakości składniki odżywcze z każdej rośliny, w tym właśnie z konopi. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, to tutaj w tej sprawie proszę o kontakt z osobą, która Ci właśnie zaprosiła na ten webinar, na to spotkanie, czyli z naszą Anią. I pamiętajcie też, szanowni państwo, że w momencie, kiedy kupujesz u nas poprzez link fundacji, firma NaturDay wspiera fundację, czyli za każde Twoje zamówienie masz możliwość wesprzeć fundację, bo Fundacja NaturDay, Fundacja Vox Animal poprzez firmę NaturDay zostanie zasilona właśnie jakąś tam kwotą z każdego Twojego zamówienia. Jeżeli, szanowni państwo, ktoś chciałby z Was odsłuchać wykładu medycznego na temat olejku Full Spectrum, również mamy do dyspozycji coś takiego. Szanowni Państwo, tutaj też chcę pokazać Wam kolejny właśnie temat, jak jest produkowany nasz olejek CBD, bo o tym żeśmy rozmawiali, że chcę Wam to pokazać.
Już udostępniam. Popatrzcie Państwo. To jest już krótka informacja tylko i wyłącznie. Co my żeśmy zrobili i dlaczego? To są nasze certyfikaty. My mamy nawet certyfikat Polady, czyli dopuszczający dla sportowców. On jest wydawany na krótki okres czasu, ale też również mamy. 12 certyfikatów, w tym najważniejsze GMP HACCP, standaryzacja produkcji. Szanowni Państwo, ekstrakcja etanolowa. Co to jest? Zwróćcie uwagę, dobra rozpuszczalność kannaboidów, duża rozpuszczalność niepożądanych związków polarnych, niepolarnych. Czyli to wszystko my robimy w takiej technologii, żeby maksymalnie organizm mógł dostać tylko i wyłącznie najbardziej wartościowe składniki. Ekstrakcja nadkrytycznym dwutlenkiem węgla. Szanowni Państwo, to jest właśnie najbardziej zaawansowana technologia do pozyskiwania kannaboidów. W tym przypadku uzyskujemy maksymalne już stężenie. Całą mamy kontrolę jakości produktu konopnego. Tutaj proszę zwrócić uwagę, mamy badania na każdym etapie produkcji, czyli to jest cały czas analiza, to jest chromatograf. To wszystko jest według standardów. My jesteśmy na prawie holenderskim, weszliśmy z produktem na rynek, czyli mamy najbardziej zaostrzone normy, ale jako suplement diety ze wszystkimi certyfikatami. My 2 lata tylko i wyłącznie formalności załatwialiśmy. Jakość produktu końcowego. Najczęstsze zanieczyszczenia biomasy mające wpływ na jakość końcową produktu to są właśnie pestycydy, metale ciężkie, zanieczyszczenia mechaniczne. Tutaj jest odpowiednia kwalifikacja dostawcy. My surowce potrzebujemy konkretnie z organicznych plantacji. Wszystko jest przebadane na każdym etapie, dopiero w tym momencie i również oczywiście do 10 lat wstecz nie mogą być używane pestycydy. Dopiero w tym momencie bierzemy komponenty, z których w odpowiednim procesie technologicznym wydobywamy tylko i wyłącznie te składniki, które nam są dla nas najkorzystniejsze dla naszego organizmu. Popatrzcie Państwo, organoleptyczna ocena produktu, klarowność, kolor, smak, zapach. To wszystko po prostu my przestrzegamy. Mamy bardzo klarowne produkty, czyli one są całkowicie dobrze wyprodukowane i żeby tylko i wyłącznie były dobrej jakości składniki, nie jakieś tam zanieczyszczenia czy jakieś inne rzeczy. To wszystko my mamy. Szanowni Państwo, ja ze swojej strony dziękuję za uwagę, za informacje, które mogłem Państwu przekazać. Przepraszam za jakiś problem techniczny odnośnie sprzętu, bo coś się tam po prostu mi uruchomiło. Także no tutaj no, No, bywa. Z mojej strony tyle, jeżeli chodzi o układ endokannabinoidowy, o olejki CBD. To nie jest, szanowni Państwo, żadna moda. To się po prostu zrobiło tylko i wyłącznie modne, dlatego że dopuszczono to do obrotu. W związku z powyższym również mamy możliwość po raz kolejny zadbać o nasze zdrowie. Mamy możliwość wspomóc nasz organizm w codziennych trudach funkcjonowania właściwego. Z mojej strony, szanowni Państwo, to wszystko. Jeżeli macie do mnie pytania, to jak najbardziej ten materiał będzie udostępniony. Możecie w każdej chwili do mnie odezwać się, zadzwonić, napisać. Zawsze coś podpowiem. Aniu, z Twojej strony jakieś pytania do mnie?
No dziękuję Ci, Sławku, bardzo. Musimy tak jakby podkreślić kolejny raz, bo Ty już to mówiłeś, że w niektórych sytuacjach konieczna jest konsultacja z lekarzem, prawda? Bo jeżeli ktoś bierze kilka różnych leków i będzie chciał sobie tak jakby samowolnie zastosować olejki CBD, no to może to mu akurat korzyści nie zrobić, tak? Bo może brać lek, który akurat wejdzie w jakiś dysonans z tymi olejkami. Czy dobrze zrozumiałam?
Tak, dokładnie. Szanowni Państwo, jeżeli stosujecie jakieś leki, sugeruję konsultację z lekarzem swoim prowadzącym. W razie wątpliwości macie Państwo u nas infolinię, możecie też skorzystać z porady lekarza medycyny, fitoterapeuty, pana Janusza Wietechy, który jest też dietetykiem klinicznym i również udzieli stosownych informacji, w jaki sposób przejść przez tą kurację olejkami CBD, łącząc to z lekami, które Państwo stosujecie. Jeżeli będą przeciwwskazania, on Wam to powie. Tutaj to musimy na to patrzeć, że nie chcemy Państwu zaszkodzić, w związku z powyższym to jest nasza pierwsza myśl, pierwsza zasada. Jeżeli nie będzie przeciwwskazań, wprowadzimy olejki CBD do zastosowania. Również, szanowni Państwo, możecie na ulotkach tych leków, które stosujecie, przeczytać. Tam są informacje zawarte, w jaki sposób jest ten produkt metabolizowany w wątrobie, także tam jest odpowiednie systemy. Jeżeli nie będzie przeciwwskazań, możecie stosować.
I to tylko dla naszego zdrowia, bo tak jak tutaj zwróciłam uwagę, że choroby autoimmunologiczne, czyli co w przypadku Hashimoto też to zadziała?
Tak, tutaj, szanowni Państwo, chorób autoimmunologicznych jest około 160 skwalifikowanych. Ostatnia publikacja chyba była 157 pozycji. Więc w chorobach autoimmunologicznych jak najbardziej tak, to jest znaczące i ważne, bo układ endokannabinoidowy jest właśnie odpowiedzią naszych dysfunkcji, naszych braków w organizmie, które przyczyniają się do powstawania chorób autoimmunologicznych.
Mhm. Dobrze, no moglibyśmy rozmawiać tutaj chyba w nieskończoność i pewnie tematu byśmy nie wyczerpali, ale myślę, że to naprawdę podałeś w takiej skoncentrowanej pigułce najważniejsze informacje, jak zawsze ty, bo ty masz tylko takie informacje, które można przyjąć od razu i no tylko jeszcze, żeby ta głowa pojemna była i wszystko zapamiętała. No ale dlatego jest to nagrane i będzie na stronie, zawsze można wrócić do tego nagrania i po prostu sobie odświeżyć informacje. Sławku, serdecznie Ci dziękuję za ten wykład, za udział w tym naszym spotkaniu. I no cóż, zapraszamy na następne spotkania, bo tych tematów jest ogrom. Dzięki bardzo.
Ano ogrom. Dziękuję, Aniu, dziękuję szanowni Państwo. Pozdrawiam, miłego dnia życzę. Do widzenia.